Siema, siema widzu, witam cię w ten przepiękny wieczór, gdzie dużo się dzieje na polskim internecie, dużo jest do komentowania, dlatego nawet nie mam czasu, żeby grać Minecrafta. Ostatnio łatwiej mi jest nagrać Forzę do tła, więc e, spokojnie, może od jutra będzie Minecraft, ale póki co to mamy coś ciekawszego do obejrzenia, czyli nowy odcinek Challengera Friza. Ratownicy musieli nas wyciągać z lodu. Czyżby Naruciak jednak miał rację, że faktycznie te challenge są coraz gorsze? No, zobaczymy. Ale przed tym jedna rzecz. Już niedługo święta, może nazwiecie mnie trochę dziwnym, wiadomo, święta kojarzą mi się głównie z mile spędzonym czasem z rodziną, ale też mi się kojarzą z grami, z fajnymi eventami na grach typu Shakes and Fidget, które wspominam do dzisiejszego dnia i raz na jakiś czas w święta odwiedzam z powrotem. A tak się składa, że Shakes and Fidget to sponsor dzisiejszego odcinka. Jest to gra przeglądarkowa, jak i na aplikację w telefonie, która nic nie kosztuje, a ty zarabiasz na tym masę wspomnień i dobrze spędzonego czasu. Gra nie jest wymagająca, wystarczy pięć minut i już będziesz wiedział, o co chodzi, bo tworzycie postać używając linku w opisie, levelujecie ją dzięki misjom w karczmie, zdobywacie epickie itemy w lochach pokonując potwory i pokonujecie ludzi na arenie. To jest bardzo duży skrót, bo jeszcze jest cały wątek dookoła dochodzenia do gildii, poznawania nowych znajomych, jak i szukaniu petów na misjach, ale na to wszystko przyjdzie czas. Ze szczerego, świątecznego serca mogę wam polecić Shakes and Fidget, a nie polecałbym wam ze szczerego, świątecznego serca tylko dlatego, że mi zapłacili, bo Shakes and Fidget to jest po prostu super gierka do grania w wolnym czasie. Polecam, linki w opisie, dajcie jej szansę. No i dobra, możemy oglądać najciekawsze, najlepsze i tak dalej momenty z Challengera.
Witam w Challengerze. W programie pozostały już tylko trzy wyzwania, ale każdy z sześciu uczestników nadal ma szansę na zwycięstwo. Zobaczmy, jak im pójdzie.
Ej, no chyba by tak nie mówili, gdyby tak nie było, ale no faktycznie, jeżeli trzy wyzwania zostały, a każdy ma chyba tam po punkcie oprócz Żabsona bodajże, no to faktycznie każdy może przebić Kostka. Chyba że będzie jakaś wytrzymałościowa yy, realizacja, gdzie Kostek wygra. No zobaczymy w sumie, bo to ja myślałem, że Kostek wygra, koniec, kropka.
Ale przypomniałem sobie, że przecież to są żetony, które ja wygrałem w Mafii Friza. I że tak naprawdę nie boli mnie to aż tak właśnie, nie?
Nie boli aż tak.
Bawiłem, bawiłem się wczoraj w ogóle świetnie na tym zadaniu.
I bardzo dobrze, zabawa najważniejsza.
Ja myślę, że trochę miny może mogą wam zrzednąć w momencie, kiedy dowiecie się, jaki dzisiaj przygotowałem ja dla was challenge.
Ja też tak uważam.
Śmieszne jest to, jak oni mówią żetony. Wiadomo, że lepiej by brzmiało, jakby po prostu mówili, że hajs, który wygrali u Friza, ale w sumie to nie. Jeżeli już wygrał jakiś hajs u Friza na mafii, no to teraz to, to, to i tak traci pieniądze, bo to są pieniądze, które mógł mieć. Ale wiadomo, trza, trzeba się pocieszać. A biorąc pod uwagę, że dzisiejszy challenge jest wymyślony przez wujka Łukiego, no to wydaje mi się, że faktycznie może być hardkorowy.
Zimno, to co mówiłem, kto dłużej wytrzyma w zimnej wodzie?
Czeka nas wyzwanie, którego się bardzo obawiałem, że będzie, czyli wytrzymywanie bólu. Siedzenie w zimnej wodzie, w lodzie, jest to straszne.
W sumie to jest jeden z tych challenge'y, co oni robili już na Gen Z, czyli y, jak najdłużej wytrzymać w lodzie i niektórzy to wytrzymują bardzo długo, a niektórzy to bardzo się męczą. To może być ciekawe do oglądania i w sumie też pewnie jakieś tanie w realizacji, no bo co, pewnie wezmą jakiś basen, po prostu da, dają lodu i będą dodawać lodu co chwilę i tyle.
To będzie wasza konkurencja. My z Żabą będziemy was dopingować. Żaba...
Oj tak, właśnie chciałem się zapytać, czy mogę umilać im czas z tobą.
Możesz.
Tutaj była stawka po tysiąc pięćset, no i każdy w sumie stwierdził, że zbyt mała stawka, żeby nie wziąć udziału, dlatego każdy, kto nawet nie chciał w sumie brać udziału, na przykład Kostek i Friz, i tak wzięli udział, więc w sumie każdy dosłownie oprócz Żabsona bierze w tym udział.
Mega się boję, stary. Trochę się boję. No wiesz, mam hipochondrię, no nie boję się, że coś mi się stanie. Mam nadzieję, że dam radę, stary. Jak wygram to, no to wtedy już mam pozycję załatwioną.
Hipochondria to nie jest to, że człowiek się martwi o to, że ma jakąś poważną chorobę czy coś takiego i że ogólnie bardzo się martwi o swoje zdrowie, coś, coś takiego. To dla, dlaczego on to teraz mówi? <laughs> W sensie skakał przez opony, nurkował na siłę, gdzie prawie to w ogóle zemdlał i teraz nagle, jeżeli chodzi o wchodzenie do zimnej wody, to on o tym mówi? Dop- dopiero teraz? Ja, jak to działa? Proszę mi wytłumaczyć.
Ja jestem gotowy tam zemdleć, ja jestem gotowy, żeby mnie wyciągali, kroplówkę niech mi dają, tlen niech mi dają, niech mnie wezmą do szpitala. Jestem na to gotowy.
Ej, ale Suchar to największy mental z nich wszystkich, że naprawdę on tam jest, żeby wygrać po prostu jako jeden z dwóch w sumie, bo jeszcze Kostek jest taki, że on po prostu chce wygrać, koniec, kropka. Nie, nie wiem, co się w nim nagle odpaliło, bo to już było widać na bieżni, gdzie miał dwieście dwadzieścia tętna, to, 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 to było dość imponujące, ale zarazem głupie.
Samo pierwsze zetknięcie z lodowatą wodą było naprawdę złe. To już dla mnie był większy szok niż dla innych, bo miałem lekką gorączkę. Lekką, ale jednak miałem.
Właśnie, on jeszcze chory był i w sumie słychać po nim, że jest chory, a on jeszcze do lodowatej wody wchodzi, no, no to jest zawzięcie na pewno.
Zimno, no.
Ej, trzęsą wam się już ręce, ale tak szczerze powiedzcie.
Tak.
Mi też, no. Mhm. Na początku jeszcze było git, teraz już jest zimno.
Serio, teraz tak, że musisz trząść? To lipa, odpadasz.
Tu jest
Weszliśmy wszyscy, usiedliśmy, posiedzieliśmy chwilę. Patrzę na Kostka po paru minutach, a jemu już zaczyna się cała szczęka trząść.
No bo Kostek chyba ma najmniejszą tam masę ciała, czy tam tłuszczu, czy czegokolwiek z tego, co on tam mówił, więc zgaduję, że też przez to troszeczkę, ale to jest pierwszy odcinek Challengera, gdzie timer ma sens. <laughs> bo, bo chyba tym razem timera nie zasłonią, no bo będzie widać, kogo nie ma w tym jacuzzi, jak to jest.
O, ale to mi podpływa pod klatę.
To jest mój ulubiony challenge.
No o, i teraz zaczyna się robić.
Masochista. Najmniej ma szeja w ogóle, to jest niesprawiedliwe.
Ej, tak, no.
Ała! Rzucimy je! Mordo, nie na kar!
Przepraszam.
Powiem tak, teraz jeszcze jest taka...
Dobra, ej,
Dobra, jakbym miał obstawiać, to na pewno Kostek wyjdzie jako pierwszy, potem Friz wyjdzie jako drugi, no bo stwierdzi, o przynajmniej nie jestem ostatni, nie jestem najgorszy, więc i tak w sumie e, chciałem wyjść i wiadomo, że nie wygram. A jako trzecia osoba, która wyjdzie, to nie wiem, Suchar? Aczkolwiek ja bym się nie zdziwił nawet jakby Suchar wygrał, nie? Więc Jay może jako trzeci wyjdzie i zgaduję, że albo Suchar, albo Szeja wygra. No tak bym obstawiał.
Dobra, nie, miejcie większe szanse w challengerze. Zimność!
Mamy pierwszego uczestnika.
O, dobra, póki co się sprawdziło, a nawet cięcia tutaj nie zrobiłem. Dosłownie dałem pauzę chwilę przed tym, jak on wyszedł. No.
Najważniejsze już mamy.
Ale dobra, słuchajcie, teraz, teraz już siedzimy tutaj dla przyjemności.
Tak. Słuchajcie, ja, ja mam trzy wygrane. Niech ten program trwa i niech widzowie mają fan z oglądania tego.
No w sumie jakby nie patrzeć, pod watch time też faktycznie to ma więcej sensu, że on wyszedł, no bo będzie wielka walka. Kto, kto zajmie pierwsze miejsce i czy dadzą radę przegonić go, czy będzie remis. Ej no.
Po pierwszym lodzie to już esunia. Nagle gorączka znika, wychłodziłem się lekutko, nagle kataru nie mam. Ja myślę tak, ty co jest, zarąbiście.
Oj, to może być bardzo, ale to bardzo chyba mylne z tego, co, co się orientuję. Bo jakoś mi się osoba z gorączką plus lód plus oj, nagle mi jest lepiej i coś się nie łączy, nie? To jest chyba cisza przed burzą.
piętnaście minut.
Wow!
Nawet katar mi przeszedł.
Czy wszyscy się dobrze czują?
Oni nie, muszą wyjść, bo oni już nawet nie mówią, wiesz?
Ten jakiego kozaka w ogóle zgrywa, ale fajnie, że oni dali też temperaturę. Dość, że jest timer, który jest użyteczny, to jeszcze temperatura, która faktycznie dodaje takiej dramaturgii w tym wszystkim.
Ej, dobra, czekaj, można sikać?
Można.
Nie.
Nie jestem w stanie tego zweryfikować.
Można.
Można.
Dobra, tak jak sikanie w jacuzzi jest jak najbardziej obrzydliwe, to w sumie to jest super power, jakby nie patrzeć, nie? To jest trochę jak w Mario Karcie, jak się rzuca banana pod y, oponenta z tyłu, no bo, no bo tak, y, tobie jest cieplej, <laughs> jest ci na pewno lżej, jeżeli chce ci się sikać, a twoim oponentom mają z tyłu głowy, że siedzą w twoich y, szczochach, więc na pewno to jest kolejny powód, żeby wyjść.
Mogę sobie nagrać teledysk, taki bal.
Widzę, że to już jest ten moment, że majaczysz.
Ja.
Ogólnie wydaje mi się, że podczas takich morsowań i tak dalej, to mówienie, rozmawianie, to, to, to chyba nie jest wskazane z tego, co kojarzę, aż zapytam czatu G P T. Dobra, niby w teorii on napisał, że lepiej nie rozmawiać, bo wtedy skupiasz się na oddechu i tak dalej, ale znów innym ludziom może pomagać rozmowa, żeby się rozluźnić i o tym nie myśleć. No, więc dobra, nie, nie ma żadnych konkretnych informacji.
Yy, dwa razy dwa przez cztery.
Cztery.
Nie, trzy, debilu.
No, ja poległem. Dobra, Karol chyba jest do ratowników, trzeba go już brać.
Oni już dwadzieścia cztery minuty w ogóle siedzą, chciałem zauważyć, jaki to jest szybki montaż, to... A tyle jeszcze zostało całego odcinka, co, to, to co oni tam będą robić? Pewnie reanimować suchara przez kolejne dwie godziny.
W nieskończoność mogę tu siedzieć, jak, jak nie rusza się tej wody.
Mam wrażenie, że potem będziemy mieli wszyscy nieodwracalne skutki dla naszego ciała i zdrowia. Że jest cały czerwony.
Ej, to to chyba niedobrze tak siedzieć, zdawać sobie sprawę z takich rzeczy, że faktycznie mogą, jeżeli mogą takie rzeczy się dziać, że są jakieś skutki nieodwracalne po, po jakimś challengerze Friza. No wydaje mi się, że to nie jest warte swojego zdrowia. Ja w sobie nie mogę z tego, że Friz poniekąd stworzył program, gdzie robi to, co lubił z ekipowiczami, czyli często na przykład, nie wiem, wystrzeliwać ich z procy lub dawać im jakieś challenge. E, e, robi to samo, tylko że jeszcze ci influencerzy przychodzą i mu płacą za to, nie? <laughs> Znaczy oczywiście nie płacą Frizowi, tylko dają do puli, tak? Więc to w sumie nie jest tak, że mu płacą.
Ja naprawdę mam chill, nie? Wam mówiłem, że jak dojdzie do momentu, kiedy będę miał mega źle i wy tu będziecie w czwórkę, to wydupcam. Ale to jest bardzo daleko do tego momentu. To jest jakieś... Teraz czuję, że to jest trzydzieści procent do, do tego momentu.
Nie no, czy głębiej o tym myślę, to może być bardzo niebezpieczne. Jeżeli nikt nie morsuje systematycznie, no to nagle wchodzenie do zimnej wody, tym bardziej na przykład będąc chorym jak mokry suchar, to ba- bardzo niedobrze. Mnie tylko dziwi, że Friz z nastawieniem oj, w sumie to sobie tam wejdę dla beki i żeby po prostu wziąć udział i tyle, yy, siedzi aż dwadzieścia pięć minut w tym.
Jak się czujesz? Git. Git? Dobra.
O kurwa, jakie drgawki mocne, ja pierdzielę! Ej, ja nagle zacząłem się trząść tak strasznie. Ej, to jest takie bez, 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 bezwarunkowe, ale takie, że jakby ci prąd przechodził, stary, po ciele.
Najgorsze jest to, że tam są w tej bali influencerzy. Influencerzy, którzy mają wysokie ego, no i nie będą gorsi niż inny, no i nie, nie wytrzymają krócej niż ten drugi influencer lub trzeci lub czwarty. Oni muszą być najlepsi, więc oni tam będą siedzieć nawet pomimo tego, że właśnie mają jakieś drgawki lub coś. To, to nie tak, że te drgawki to jest y, twój organizm, który ci mówi ej, ej, dobra, wychodzimy już.
Komunikat od medyków, rozsądnym byłoby wychodzić.
Dzięki.
Rozsądnym byłoby nie być w challengerze.
Friz, jesteś milionerem, nie potrzebujesz tego.
No ale za pieniądze nie kupisz wygranego challengera, czyli swojego programu, ale ja jestem w szoku, no bo jeszcze, jeżeli już medycy po trzydziestu minutach mówią, że ej, może lepiej wyjść, no to chyba coś jest na rzeczy.
Sikaj.
Wjeżdżamy z nowym levelem, bo jak będzie sikał, to ociepli wodę, więc sprawdzanie temperatury jest.
Temperatura.
O, to akurat mądre, że medycy sprawdzają im temperaturę, tylko chciałem zauważyć, że oni już worki z żabki po prostu tego lodu musieli dokupić chyba na szybko, bo się nie spodziewali, że oni będą trzydzieści pięć minut tam <laughs> siedzieć w tej wodzie.
Temperatura ciała teraz, a nie.
trzydzieści pięć.
No, mi jest bardzo zimno.
Ratownicy znowu przyszli zmierzyć nam temperaturę, mierzą każdemu, mierzą mi trzydzieści sześć i cztery, a wszyscy obok mają tam trzydzieści sześć, trzydzieści pięć i osiem, Szeja ma trzydzieści pięć i pięć i wtedy dostałem takich po prostu motywacji.
Ej, ja naprawdę myślałem, że Friz wyjdzie jako jeden z pierwszych. On się tak nastawiał, w ogóle nie chciał brać udziału, a on tutaj jeszcze się zmotywował, bo zobaczył, że temperatury ma najwięcej. Jeżeli on wygra ten challenge, to naprawdę to będzie czarny koń, tak to się chyba mówi? Chyba tak.
Chcesz wyjść?
Wyjdź, stara, wyjdź może, no.
No, zaraz.
To jeżeli planujesz wyjść, to lepiej wyjść od razu dla swojego zdrowia, nie?
Serio, bo to trzydzieści pięć przeraziło.
O, gratulacje! Ręczniki!
I się rozgrzewaj też od razu, pompki i tak dalej, wiesz?
Od razu to powinna do medyków iść, dostać koc termiczny czy coś takiego, to, to, to na pewno. Wydaje mi się, że robienie pompek po takim czymś to chyba nie jest najmądrzejsza opcja, ale mogę być w błędzie, nie? Na pewno ja bym tego nie robił.
Wytrzymałaś najdłużej ze wszystkich kobiet w programie. Odkąd Naruciak odszedł.
Ja, na, Naruciak to coraz bardziej ja rozumiem, dlaczego on odszedł. W sensie ten escape room to jeszcze by dał radę, by dostał może punkcika, może nie, no to faktycznie te perspektywy na wygraną były e, średnie.
Klaudia wyszła. Kurde, niedobrze się z tym czułem, bo to był dla mnie znak, że moja taktyka B wchodzi w życie. Nie wspominałem jeszcze o taktyce B.
E, tutaj chodzi po prostu o sikanie do tej bali, bo, bo ja, jaka może być inna strategia? Lub będzie ich wkurzać?
Ale polegała ona na tym, że jeżeli ja nie poczuję tego momentu, w którym jest mega źle, a zostanę tylko z dwójką graczy, to zostaję już do końca.
O! Okej, dobra, czyżby czarny koń teraz miał nastawienie, że wygra? Jak to się różni? Teraz żałuję, że wam nie pokazywałem fragmentów na początku, gdzie on podczas licytacji mówił, że nie, no on tak to sobie po prostu obchodzi tak o, żeby po prostu wejść i tyle.
Jezu, jak zimno, nigdy w życiu by nie było tak zimno.
trzydzieści sześć jeden. To już poszła deczko do góry.
Nie no, tragedia, szczerze gorzej mi teraz niż jak siedziałam w tym locie.
Niby można mówić, że no są dorośli, no i w sumie sami podejmują decyzję, czy, czy chcą, czy nie, ale z drugiej strony to, to Friz takie chore challenge wymyślił. Znaczy, nie, przepraszam, nie, przepraszam, jednak wujek Łuki, wujek Łuki. Ten challenge akurat wujek Łuki wymyślił, no ale to jest na jego kanale jednak.
Pozostała wiedza. On nas rozdupcy wiedzy.
Jay, w dół barki.
Ale jak Friz wygra, to rozdupcy precyzji.
Dawaj, przysyłam cię do siebie.
Jay, nie rób tego. Jay, wyjdź, zostaw mnie z Frizem.
I trzymamy.
Ej, zauważcie szyję suchara, on dosłownie jest czerwony, jakby się palił tam pod spodem. Chłop ze swojego ciała dla kontentu na kanał Friza zrobił polską flagę.
Niech mają słońce.
Ej, to za dużo u nas jest tej wody. No nie.
trzy, sześć i jeden. trzy, pięć i pięć, zmienia się.
Patrz,
trzy, pięć i dziewięć.
trzydzieści pięć i pięć.
O, hipotermia.
Na trzydzieści pięć to bym sugerował już.
Przy trzydziestu pięciu wyciągamy.
Ratownicy zaczęli mierzyć nam temperatury i nagle zaczęły wszystkim bardzo, bardzo szybko spadać.
Nie, bo...
Ty, no właśnie, ale co wtedy? Bo oni nie, ma, nie mają kontroli nad swoim organizmem, więc jeżeli będzie mniej, mniej niż trzydzieści pięć, a oni będą mieli decyzję taką, że oni chcą zostać, ale oni ich jakby przymusem wyciągną, no to co wtedy? No wiadomo, że ich zdrowiu bardzo to zagraża i jakby ten, no ale, no ale w teorii dalej by chcieli zostać.
Łację.
Ej, Jay, wyjdź stąd, a ja gram z nim w kamień papier nożyce.
Tak, Jay, zastanów się, ja roz...
Jay!
swoją precyzję, gwarantuję wam to.
O, łację.
Masz rację.
Naprawdę.
Ej,
W ogóle chciałem zauważyć, że Jay jest bardzo cichą myszką, do tego stopnia, że oni już go przekonują, że no tylko została wiedza i precyzja, więc i tak na pewno nie wygrasz i weź, weź wyjdź, a my zagramy w papier kamień nożyce. No, biedny Jay. Totalnie dalej nie mam pojęcia jakby kim on jest, nie znam jego twórczości lub to co lub z czego jest znany i tak dalej, ale jakąś poczułem sympatię do niego. Przez to, że nawet nic nie mówi, to już taką sympatię poczułem.
ej, Jay, nie, serio, Jay.
Będzie robiło się zimniej.
Wyjdź, ja robię z nim kamień papier nożyce i nie cierpimy zdrowotnie.
No.
Wyjdź z szacunku do mnie i troski o mnie.
Co to za jakieś techniki na, na nie wiem, na manipulację taką bardzo tanią, że no wyjdź z szacunku do mnie, co, co ty gadasz? Ale fakt, że oni tam prawie już godzinę siedzą, to Martwi mnie i w sumie jestem w szoku, że tak długo i tak, bo nawet jak te były wszystkie ekipy, jakieś patece i tak dalej, to oni tam, nie wiem, pół godziny chyba max wytrzymu- wytrzymywali, a tutaj godzinę?
A Suchar znowu chciał się zgodzić na, jaką, na jakieś tam inne rozwiązanie, więc to było ciekawe. Nie, nie rozumiałem do końca Jaya, czemu nie chce odpuścić już tego.
No dlatego, że to jest challenge na wytrwałość, jakby nie patrzeć, nie? A w momencie, gdy, nie wiem, stracisz życie na przykład na challengerze <laughs> Friza, no to, no to cóż no.
Karol, wiesz, że my to powinniśmy wygrać.
Siedzę, aż k***a zemdleję. Albo kamień papier i chuj to obchodzi.
To jest naprawdę giga hardcore, nie? Ja jestem w szoku, że Frizowi aż tak bardzo się chce i taki jest zdeterminowany, żeby wygrać ten swój program.
Co?
Ja chyba przegram przez ten mocz.
Czemu?
Bo nie mogę się zasikać pod wodą. A ja się strasznie chcę sikać.
Tutaj kończymy, tak?
Wszyscy.
Ej, wy macie tak niską temperaturę ciała.
To już trzydzieści cztery.
O, ej, to jest ciekawe. Każdego zmierzyli i każdy ma poniżej trzydziestu pięciu stopni, czyli to już zagraża życiu i wszyscy mają wyjść. No to co, co teraz? Że papier, kamień, nożyce będzie, będą robić?
Nie, panowie, decydujcie, bo...
Powolutku.
Powolutku. Papier, kamień, nożyce, musimy.
No dawaj.
Się robi powoli niebezpiecznie.
Słuchajcie, macie pięćdziesiąt osiem minut. Za dwie minuty wyciągamy was wszystkich.
No to tym bardziej, jeżeli wiedzą, że tylko dwie minuty im zostały i losowość to będzie czynnik, który spowoduje, że wygrają, no to wiadomo, że każdy będzie siedział do tych sześćdziesięciu minut, no bo zgaduję, że potem zrobią sobie papier, kamień, nożyce. To, to, to ma sens logiczny.
Tak, wychodźcie.
Powoli,
Powolutku.
Nie, nie szybko, bez gwałtownego.
Pomóżcie, nie dam rady wyjść.
No to pomóżcie mu.
Nie czuję nóg.
Powoli, stary.
Po wyjściu dobrze się czułem, zadziwiająco, bo ratownik chce mnie trzymać, ja mówię, nie, nie, sam se pójdę, bo wolałem sam, niż żeby on mnie jakoś potrząsnął czy coś. A za mną Friz krzyczy, żeby mu pomóc, żeby on nie może wstać. I ja takie...
Ej, niech ktoś pomoże, nie dam rady.
Pomóżcie mu!
W ogóle z tej całej bali, czy cokolwiek to jest, to tak ciężko przecież wyjść, no bo to jest takie jakby podwyżone, to z ponad metr ma i wejść tu jeszcze po schodkach mały zejść po takim czymś, no naprawdę bardzo niebezpieczny challenge, ja bym powiedział, że chyba najbardziej niebezpieczny, a myślałem, że ten z Monster Truckami to będzie najniebezpieczniejszy.
I normalnie nogi, stary, jak po prostu cegły. Dramat.
Powoli, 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 powoli.
Dajcie mu ręcznik.
Musieli mi pomóc, dwie osoby mi pomagały, żeby wyjść.
Ej, mam taki jeden problem, że widzę, że ten odcinek jeszcze trwa z dziesięć minut, więc co się jeszcze przez dziesięć minut działo?
Da mi ktoś chusteczkę pod nosem.
Dobra, nie, to serio była przesada. W sensie patrząc teraz, jak oni to wszyscy skończyli, to wydaje mi się, że to ego w pewnym momencie trzeba schować i cały ten challenge, tylko każdy powinien mieć jakiś swój próg, a nie, że siedzę i po prostu nie wychodzę i aż do zemdlenia. No to jest bardzo głupie w sumie.
Szczerze, teraz jest gorzej niż tam w środku było.
Tak.
Ale tam w środku, jakby się nas nie wyciągnęli, to chłopie do odciny. To już był te, ten etap.
Nie,
To już nie miało nic znaczenia.
Jay powinien wyjść.
Co?
Jay powinien wyjść, bo zagrali.
No.
Pod program najlepiej.
Tylko Jay sobie nie myśli, o, pod program spoko, już siedziałem czterdzieści minut w, w bardzo zimnej wodzie, to, to, to wyjdę pod program i wy sobie wygrajcie, dlatego że pod program to jest lepiej. No wiadomo, że on chce hajs wygrać i on chce wygrać całego Challengera i mieć jak największą szansę, więc to jest wiadome, że został jak najdłużej. Ja trochę po nastawieniu Friza i Suchara mam nawet nadzieję, że Jay wygra, ale to też przez to chyba, że sympatię jakąś do niego zdobyłem.
Jakieś suche ciuchy są?
Nie, no tam leżą.
Co?
Tak. To moje ciuchy.
Co to?
Nie no, z jednej strony mam takie, ej, to jest dla kanale Friza i mam takie automatyczne pewnie troszeczkę overreact robią, ale na pewno nie. Nie, to są losowi influencerzy, którzy po prostu występują u Friza, więc oni na pewno nie są przeszkoleni, więc dla mnie to jest po prostu przerażające patrząc na to.
Ale mi się tak szczęka trzęsie nadal, Jezus.
Pomógł prysznic troszkę?
Pod prysznicem było super, tam się w ogóle uspokoiło całe moje ciało, ale tylko jak wyszłam, to znowu zaczęłam się trzęść.
Wychodzi na to, że Szeja chyba najbardziej mądra była, bo wyszła po prostu, bo poczuła, że ej, dobra, jest tu jakiś limit, stopy już mam zimne, to wychodzę. A ci to, to kurde, godzinę siedzieć.
Czemu koc termiczny?
Czego to się nie robi dla kontentu, co? Czego to się nie robi? Po- powinien być chyba jakiś limit y, czasowy, albo nie wiem, jakieś zagadki logiczne powinni zrobić lub cokolwiek takiego. Tak jak nie byłem fanem tego przy tych bieżniach, to tutaj jestem jednak fanem, że powinien być jakiś dodatkowy jakby weryfikacja, bo tak to, jak widać, dużo tutaj jest ludzi, którzy po prostu nie czują bólu lub jak czują, to ignorują totalnie, mimo wszystko, dlatego, że chcą wygrać, co jest dość niebezpieczne, jak też widać.
Dobra. Dobra, jak siedzisz?
No tak, bo czuję, że tak się najszybciej grzeje w nogi.
Dobra, nie nagrywaj, na razie wyjdź mi stąd.
No i tu już się kończy zabawa, nie? W momencie, gdy ratownik mówi nie nagrywaj, w momencie, gdy oni tam w sumie są wszyscy po to, żeby nagrywać. Ej, nie wiem, co ja mam powiedzieć. Dla kontentu takie coś robić, w sensie, no dla wiadomo, dla wygranej, dla pieniędzy, dla, dla punktów oczywiście, pa, panie urzędzie skarbowy, ale no nie, no to jest, to jest za mocne. Oj, chyba Challenger nie będzie miał drugiego sezonu, coś tak czuję, biorąc pod uwagę, jak tutaj skończyli influencerzy, jakie są zadania, faktycznie Naruciak miał w stu procentach rację, ja mu zwracam totalnie honor. Co to w ogóle ma być? Przecież nikt w, w tym już nie weźmie udziału, no bo, no bo widząc takie coś, na co się piszesz, to no nie ma szans.
Nie wiem, gdzie wróciłem. Zaraz ci dam. Dobra.
Jest za zimno!
Pomoc medyczna w ogóle chce przechodzić, a ci stoją chyba, nie wiem, no, na przejściu, ci z tymi kamerami, no trochę takie Bym powiedział riski, nie? Trochę, trochę, trochę riski. Wydaje mi się, że cały challenger może być pod znakiem zapytania po tych challenge'ach. No nie ma szans, że oni tak o sobie po prostu zdrowo po tym skończą. No, no nie ma szans, patrzcie na nich. Nie, sorry, ja wam to wycinam, to jest bardzo długo. Jeszcze jaką oni muzykę pod to podkładają, to totalnie nie pasuje ta muzyka. Tutaj powinna być jak, jakaś dramatyczna jak już, już bo, bo, bo z czego my tu content robimy? No, człowiek jakby tutaj umierał dosłownie. Autentycznie pierwszy raz tak mam, że oglądam film jakiś na YouTubie, tym bardziej Friza i nie czuję się komfortowo oglądając go, nie dlatego, że jest cringe'owe, żenujące, nieśmieszne, nudne, tylko po prostu dlatego, że no tutaj jest giga krzywda robiona ludziom, nie? Znaczy, no ci ludzie sami sobie to zrobili, no ale nie, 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 content taki nie powinien być.
Wychodzisz, nie ten. E, dobra, e, jesteś ten, dobra. Obróć się w tą stronę, tak żebyś nie upadł do tyłu.
Ja bym nawet tych operatorów chyba nie obwiniał, że perfidnie chłop mówi wychodzić, żeby nikt mu tam nie przeszkadzał, a ten dosłownie wchodzi, bo zgaduję, że Friz dał im w briefie, że ej, choćby nie wiem co się działo, musi to być nagrane, bo jak nie było nagrane, to się nie zadziało. Chyba tak powiedział nieraz, więc zgaduję, że to pod to jest.
No. Wychodzisz, wyjdź, wyjdź mi stąd.
Ale to musi być.
No sorry, no nie teraz.
No, no, ta, tak właśnie, tak właśnie mi się wydawało, że oni po prostu mieli z góry powiedziane, że mają nagrywać wszystko, kropka. No ale jak ci ratownik medyczny mówi, ej, weź nie przeszkadzaj i widzi, że chyba jest poważnie z Frizem, no to jednak to powinno być chyba ważniejsze. Ja, ten jak nagrywa w ogóle z ukrycia, z okna, co tu się dzieje?
Po co go podpięli?
Ej, powiedzcie, ej, powiedzcie może to odsunął.
Yy, nogi. Przykryj.
Jak? Co te? Ej, ej! Nie, no to jest przesada, przesada, e, e, e. Nowe zasady powinny być tutaj dla operatorów, że okej, jak najbardziej, nie na nagrywaj choćby nie wiem co, chyba że ratownik medyczny na przykład mówi nie nagrywaj trzy razy, nie? To za trzecim razem może się posłuchaj, a ten ma wąty, że mu zasłonił, no to ewidentnie życie mu zagraża, to nie jest coś, co powinno być nagrywane. A ja chciałem tylko zaznaczyć, że oni to nagrali, wrzuci, jakby widzieli to, że to nagrali, potem dali do montażu i jeszcze wrzucili na publik po weryfikacji i tak dalej, to mimo wszystko, a według mnie no to nie jest content, który powinien koniec końców się znaleźć, jak Friz po prostu umiera, no jest na skraju naprawdę, no takie upodlenia i takie stany to chyba nawet na streamach Daniela Magicala nie były, więc no naprawdę to coś chyba znaczy. To dla dzieci spoko oglądać, ale trąb... <laughs> Przepraszam.
Letniego picia szybciutko.
Z cukrem!
Z cukrem,
Z cukrem, dużo cukru!
Leż, Karol, trzymaj rękę pod tym.
Nie, ja ci dam, Karol.
Nie, nie, ja muszę...
Chcesz sam?
Nie no, mi nawet jakby w takim stanie dali tego no rusha, to i tak bym... <laughs>
Ma
No, Pachwiny.
Karol. Śpisz?
<laughs> Kurde, król.
Ten mokry suchar jak normalnie już sobie chodzi, rozmawia, śmiesz, śmieszkuje i tak dalej, a ci w takim stanie, to, to chyba on powinien wygrać, tak? Czy, ej, chyba że zrobią jed... ja wiem, co oni zrobią, że każdy dostanie po punkcie, na stówę tak zrobią i wtedy jeszcze bardziej intensywny będzie finał, no bo będzie więcej ludzi, którzy mogą jeszcze wygrać z Kostkiem.
Chore. Najgorsze w tym wyzwaniu jest to, że nikt nie wygrał jeszcze, nie? To jest najgorsze, to jest... Już bym wolał przegrać, ale...
Jak to rozwiązać?
No dobra, tu będzie taki cliffhanger, że no dobra, no taki cliffhanger jeszcze jest w miarę taki okej, ale to może przez to, że miałem tyle emocji oglądając to wszystko. Obstawiam tak szczerze, że każdy po prostu zostanie po punkcie i tyle. Ta, tak obstawiam, no ale zobaczymy. W ogóle Suchar wrzucił tweeta, teraz y, widzę. Robimy program Challenger, w którym będzie dziesięć wyzwań. Na chillku każdy da radę ze wszystkimi i nie będzie niebezpiecznych lub obrzydliwych rzeczy. Bierzesz udział? Tak Friz zapytał Suchara i potem wszedłem do programu za swoje dwadzieścia pięć tysięcy, a wyszedłem z uszkodzonymi nerwami w stopach i dłoniach. Czyli faktycznie są jakieś wow, konsekwencje tego zdrowotne, długoterminowe, tak? Tak, tak, tak to mam rozumieć? No to naprawdę się opłacało, bardzo się opłacało, no. <laughs> No dobra, no ten challenger dość hardkorowy dzisiaj, muszę przyznać, to jest najbardziej hardkorowy, a skoro... Ja, ja ogólnie jeszcze raz potwierdzam, że zwracam honor Naruciakowi, bo jeżeli to ma być coraz gorzej teraz i te challenge są coraz gorsze i coraz bardziej hardkorowe, to ja się obawiam, co będzie jutro, w sensie pojutrze. No zobaczymy. Zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie.